Jadę do Radomia na mecz Radomiaka, który podejmuje u siebie Lecha Poznań. Bilet kupuję przez internet i płacę za niego czterdzieści złotych. Stadion Radomiaka został otwarty prawie dwa lata temu i może pomieścić osiem tysięcy czterysta miejsc. Warto dodać, że budowane są dwie nowe trybuny, które są już prawie skończone, a sektora gości nadal nie ma. Klub został założony w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku i od czterech lat gra w Ekstraklasie. Sędzią spotkania jest Piotr Lasyk. Śpiewamy hymn.
Tylko jedno, jedno, tylko wiemy sam. Gdzie Radomiak gra?
A piłkarze wychodzą na murawę. Kibice prowadzą żywy doping. Już w piątej minucie gola strzela Mikael Ishak, a potem Filip Jagiełło. Do przerwy zero dwa. Jeżeli chodzi o gastro, to jest, ale nie ma w nim giętej. W drugiej połowie kapitalnym golem popisuje się Kapita Kapemba i jest już tylko jeden do dwóch. Radomiak atakuje, a to skutkuje potężnym comebackiem. Pierwszym golem w barwach Radomiaka popisuje się Abdul Tapsoba. Koniec, dwa do dwóch. Lech traci do Rakowa już dwa punkty. Subskrybuj kanał.